Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień siedemnastego maja, godzina siódma pięćdziesiąt. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech najciekawszych bądź głównych parach walutowych, jakie dla Państwa dzisiaj przygotowałem. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara, jako rynku dominującego w stosunku do pozostałych crossów. No to co możemy w tej chwili skomentować, to to, że po wybiciu przez jeden trzydzieści, takim prawdziwym wybiciu, popartym prawdopodobnie wolumenem i ustawieniem kolejnych mocnych minimów, doszło do zejścia w kierunku wsparcia na poziomie dwadzieścia osiem czterdzieści. Takie intrasesyjne, lekkie wsparcie, jak widać, no, no tutaj hamuje te spadki euro-dolara. Równocześnie mm, gdy spojrzymy troszkę mm, głębiej, to widać, że te spadki zostały tutaj wyhamowane w trakcie wczorajszej sesji w Stanach, ba, tu nawet chyba w trakcie Azji, w trakcie sesji azjatyckiej na początku była próba wyjścia w górę na euro-dolarze. No ta próba została dość szybko zanegowana z uwagi na słowa przedstawiciela Fed, które zostały odebrane jako sygnał, że Fed może zamykać program Q E już, już w okresie, w okresie lata tego roku, także no to jak wiadomo przełożyłoby się na, na wzrost wyceny amerykańskiego dolara z uwagi na spadek podaży na rynku, także ta presja się utrzymuje. No technicznie mam tutaj dość ciekawy układ, ponieważ tutaj można mm, wyrysować taką nieregularną formę podwójnego, myślę, że nawet potrójnego szczytu. Równocześnie jest jakiś zakres poprzedniej konsolidacji, także jakby nie patrzeć na to technicznie, no to zakres wbicia z tej, tej formacji wynosi jeden dwadzieścia siedem siedemdziesiąt, który, czyli jest to od razu, są to od razu okolice dołka, dołka z, z marca, z końca marca, także wydaje się, że ten, ten zakres będzie w tej chwili kluczowy dla dalszego rozwoju długoterminowego sytuacji na eurodolarze. W przypadku złotego znajdujemy się w tej takiej strefie, strefie podaży dla tej pary, czyli strefie popytu dla złotego. cztery dziewiętnaście, cztery dwadzieścia dwa, tak naprawdę jest to dość silny zakres do cofnięcia na złotym, cofnięcie pewnie w kierunku cztery szesnaście dwadzieścia pięć. No jednak nie, nie wydaje się, żeby to cofnięcie miało miejsce już, już teraz, ponieważ choć z uwagi na ostatnią korektę na rynku długu mieliśmy wczoraj pewną lekką wyprzedaż polskie, polskich obligacji po udanej aukcji. No widać, że rynek złotego jest y, troszkę w tej chwili w takim klinczu, ponieważ no, euro-dolar pokazuje nam spadkowy układ, obligacje są cały czas polskie mocne, y, niemniej też widać już jakąś chęć realizacji zysków, także no, wydaje się, że tutaj złoty może być pod presją, ale ten zakres wydaje mi się, że powinien jednak hamować te spadki złotego, nawet przy jakimś pozytywnym, pozytywnym scenariuszu na euro-dolarze powinien również wygenerować nam jakąś korektę, korektę spadkową w tej parze.
Trzecia para to A U D U S D. Para, która jest pochodną tak naprawdę tego, co, co może zrobić Fed, czyli para surowcowa, para związana ze surowcem, jak wiadomo, ściągnięcie Q E z rynku no, najbardziej uderzyłoby w surowce, które są naturalnie wyceniane w dolarze amerykańskim, także wzrost wartości dolara musiałby, musiałby spowodować spadek cen tych surowców. No tutaj jak widać silny sygnał, silny sygnał sprzedaży, dwa tygodnie potężnych spadków. No, wydaje się, że tutaj naturalnym poziomem obrony będzie, będą okolice zero dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem, czyli te okolice tutaj tych dołków poprzednich. Równocześnie to jest tutaj, jak widzimy, średnia dwusesyjna, niemniej to jest średnia na W jeden, także średnia nie jest do końca tutaj wiarygodna. Jak Państwo widzą, średnie w ujęciu D jeden były znacznie, znacznie wyżej. Także wydaje się, że tutaj A U D może pozostawać pod presją. Oczywiście to jest jak najbardziej pożądane dla, dla R B A, także nie wydaje się, żeby tutaj bank centralny miał jakieś specjalne zastrzeżenia. Może być może do samej dynamiki, ponieważ dynamika jest troszkę zbyt duża, ale sam trend myślę, że jak, naj-, jak najbardziej pomoże australijskiej gospodarce. No równocześnie, tak jak wspomniałem, technicznie zero dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem. No i tutaj należy upatrywać jakiegoś ewentualnego miejsca obrony i jakiegoś miejsca do wygenerowania korekty, na przykład w kierunku zero dziewięćdziesiąt dziewięć i pół. Ostatnia para krótkoterminowa, funt. Funt, które Państwo widzą technicznie. Ładny trend wzrostowy, trzy, trzy poszczególne korekty. Trzecia korekta przełożyła się w mocniejszy ruch. Ruch ten jak dotarł nam tutaj do wsparcia w jeden pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem. Próba, próba tutaj wybicia to również się składało też również z eurodolarem. No to, czego nie ma jeszcze w tej chwili, to nie było jeszcze tego podejścia pod tą linię trendu, czyli to, co zostało wybite, powinno być jeszcze raz przetestowane, czyli ten, te notowania powinny podejść troszkę wyżej, żeby to jeszcze wyglądało na ewentualny powrót do trendu wzrostowego i dopiero wtedy próba zejścia niżej. Tutaj jakby technicznie zakładałbym, że jeszcze może być jakieś odreagowania w kierunku jeden pięćdziesiąt trzy czterdzieści, a nawet w kierunku tych dwóch wyższych poziomów jeden pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery dziesięć czy pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt, niemniej to są dość wysokie poziomy w tej chwili. Widać, że ten impuls był, był dość mocny, także wydaje się, że tutaj trochę lżejsza korekta jest bardziej prawdopodobna. Równocześnie niżej, no to mamy klarowny układ na zejście jeden pięćdziesiąt siedemdziesiąt osiem, jeden pięćdziesiąt, czyli jeden pięćdziesiąt taki pełen, pełen zakres psychologiczny, także warto obserwować tą parę właśnie w perspektywie ewentualnego zejścia niżej. Tym również to zejście miało, będzie miało oczywiście związek z realizacją sytuacji na eurodolarze, także jeżeli tam zakładamy jakąś tą korektę w górę, to tutaj też możemy spróbować na to zagrać, niemniej jak niemniej sygnał techniczny już tak naprawdę jest, czyli potencjalne spadki w dłuższym terminie. Dziękuję za uwagę.